Witam bardzo serdecznie po dłuższej przerwie w kolejnej części kursu Unity 3D. Tym razem zajmiemy się targetowaniem, ponieważ aby zaatakować przeciwnika, musimy go oznaczyć jako nasz aktualny cel. Tak więc otwórzmy nasze skrypty i mamy tylko dwa, jak widzicie tutaj w naszym scripts mam tylko dwa skrypty, ponieważ z tylu aktualnie tylko korzystam i mam w nich zdefiniowane coś takiego. No tutaj oczywiście mamy jeszcze niekontrolowane przez skrypt target, który na sztywno przypisujemy do naszego przeciwnika, że target to jest nasz GameObject z tagiem player i tak na razie zostanie, ale gracz musi sam wybierać, więc zapoznamy się z kolejną ciekawą funkcją. Napiszmy funkcję on mouse up. Ta funkcja powoduje, że w momencie kliknięcia zostaje kliknięty nasz GameObject, prawda? Kiedy zostanie kliknięty nasz GameObject, wtedy wykonaj odpowiednią akcję. Ale to nie w tym skrypcie, proszę Państwa, bo to by działało, jeśli byłbym na graczu, jeśli na gracza bym klikał, a ja chcę na AI. Tutaj. Ok. Tutaj musimy teraz się porządzić kilkoma rzeczami z naszego skryptu sterowanie. Mianowicie potrzebujemy uzyskać dostęp do naszej zmiennej cel. W tym celu, czekajcie, może sobie lupkę na wszelki wypadek włączymy. Ok. A, 4. Ok. W tym celu nasz target, ponieważ tak się nazywa nasz gracz przy, no tutaj o, przypisany get component, czyli uzyskujemy teraz dostęp do naszego skryptu sterowanie, ale w graczu. Pamiętajcie, w określonym graczu. I tutaj cel równa się mój obiekt. Game object. OK. To spowoduje nam przypisanie do naszego celu aktualnie klikniętego przeciwnika. Dobrze, tak więc sprawdźmy sobie efekt tego. Wyświetlmy to. Debug.
Polecam sprawdzanie wielu rzeczy za pomocą właśnie debuga. Bardzo pomocny. Ok. Cel name. Powinno nam wyświetlić nazwę aktualnie klikniętego przeciwnika, ale. Proszę bardzo. Jest Skeleton Mage. W tym momencie nabija nam licznik na maga, ponieważ jest kliknięty, jest to aktualny cel i aktualnie, no, tak powinno to działać, bo jeśli teraz liczba by nie rosła, tylko rosłaby wtedy, kiedy kliknę, to musiałbym z na przykład atakiem, musiałbym klikać za każdym razem, a tak tylko sobie podejdę i nasz gracz automatycznie atakuje. A teraz nasz szkielet, przeciwnik, wszystko działa. Ale tutaj mamy gdzieś problem. Mianowicie debug log cel game object powinienem pewnie jeszcze dopisać. Co jest? Ja nie chcę zamknąć. Ok. Sprawdźmy, czy teraz jest ten błąd. Aha! Rozumiem. Potrzebujemy jednej rzeczy, czyli to nie było potrzebne. Potrzebujemy pewnego ifa. If cel jest różny od null. Czyli jeśli nasz cel nie jest pustą zmienną. Można by standardowo dać sam napis cel, jednak jakieś problemy się robiły po tym. Dobrze. Więc tego błędu już na 100% nie będzie, ale spójrzcie, że mogę sobie oznaczyć nasz cel z naprawdę dalekiego dystansu. Proszę bardzo, przeciwnik teraz namaga. No kurczę, co to za interes, skoro z drugiego końca mapy praktycznie mogę sobie go oznaczyć. Dlatego też ograniczmy to trochę. Do tego przyda nam się linijka powyżej, kilka linijek. Odpowiedzialna za generowanie dystansu i sprawdzanie odległości. Wyrzućmy to, ponieważ jest nam niepotrzebne, ale to już tak. Ok. Świetnie. Teraz jest sytuacja następująca. Jeśli nasz dystans będzie mniejszy od 7, i co też należy zmienić, ponieważ chcę, aby dopiero po podejściu do przeciwnika można było go oznaczyć. Dlatego też, jeśli zasięg broni pozwala nam na coś takiego, w przypadku magów oczywiście będzie większy, więc z dalszej odległości będzie można go oznaczyć.
No, ponieważ będzie można już strzelić do niego, prawda? Żeby zapobiec po prostu oznaczaniu przeciwnika z dalszego obszaru, a potem coś się w skrypcie powali i będzie można ciach strzelić z drugiego końca i kogoś zabić niechcący albo chcący. Dlatego też odnośmy się do naszego target get component, ponownie do naszego skryptu sterowanie. Sterowanie i tutaj zasięg broni. Dzięki temu, modyfikując wartość zasięg broni, będziemy mogli... A, jeszcze nie mam na oznaczanie. Widzicie? Nie mogę sobie oznaczyć teraz tego maga. Mimo że klikam cały czas na niego. Nie mogę go oznaczyć, ponieważ jest za daleko. Zróbmy teraz... Jaki krzyk w domu? Zróbmy teraz coś takiego, mianowicie, jak widzicie, nie mogłem odznaczyć sobie przeciwnika, mimo że klikałem w różnych miejscach, cały czas go miałem zaznaczonego, no a w pewnym momencie nie chcę już go mieć jako aktualnego celu, prawda? Więc w tym momencie do terrain, o, jeszcze pozostałości po moich wcześniejszych próbach, stwórzmy nowy skrypt teren, który będzie powodował, że klikając na teren odznaczamy sobie, że już to nie jest nasz aktualny przeciwnik. I tutaj piszemy podobną funkcję. Get component, przybliżę. O, dobrze, że przybliżyłem. Komponent, sterowanie, cel jest równy null. Znaczy się jest nullem. I tu zdefiniujmy naszego targeta. I oczywiście standardowo game object find game object tag player. Mam nadzieję, że to dobrze napisałem. Ok. Sprawdźmy, czy nie ma żadnych błędów. Null? Przez jedno l napisałem? Nu. Ok. I przypiszmy teraz nasz skrypt do terenu. Teren, teren. Ok. Clear.
Okej, nic nie krzyczy. Nie mogę... A, już mogę. Ale oznaczam sobie, klikając na teren. Znowu jest aktywny, nieaktywny, aktywny, nieaktywny. Dobra, a sprawdźmy, z jakiego dystansu mogę naszego maga. O kurczę. A, on podbiegł. Wiecie, te wartości będziecie mogli swobodnie modyfikować przez panel sterowanie tutaj w naszym skrypcie. Tutaj macie zasięg broni. A, tu 4 aż było ustawione. Ja patrzyłem wcześniej, jak było 1, więc to lepiej działało. Dobrze, zatem zmieniłem z powrotem wartość na 1. Proszę bardzo, za daleko, za daleko, za daleko. O, już możesz. Za daleko, za daleko, za daleko. O, już może. I właśnie na tym polega. To jest właśnie fajna sprawa, że możemy z poziomu naszego inspektora modyfikować te wartości tylko w jednym miejscu, a zastosują się do wielu. Gdybyśmy tutaj przyjęli stałe wartości, mianowicie tutaj nie dalibyśmy tej dłuższej trochę linijki, tylko na przykład 7, to w każdym skrypcie musielibyśmy grzebać do niczego. Tak jest o wiele lepiej. Dobrze, wszystko dobrze działa, jednak skąd gracz ma wiedzieć, który aktualnie jest wybrany przeciwnik? No przecież wtedy nie będzie miał dostępu do konsoli i nie będzie patrzył, które aktualnie numerki rosną. Nad tym rozwiązaniem również pomyślałem, dlatego też z internetu pobrałem sobie grafikę takiego koła. Nie wiem, czy ma ono jakiś symbol ważny w sobie, czy nie. Czekajcie, gdzie ja to mogłem... A, ja to od razu do assetów, to wybaczcie, jeszcze raz je tylko zapiszę. Zapisz grafikę, nazwijmy ją koło. Ok. Dobra, tu za chwilę powinno już nam się, proszę bardzo, wyrenderować. Jest nasze koło. Takie właśnie koło zaimportowałem. O, tego to służy. I będzie ono wyświetlane tak na dole naszych postaci, prawda? <clears throat> Zatem nasz przeciwnik potrzebuje dodatkowego game objectu, mianowicie plane'a. Plane musi być dzieckiem przeciwnika. Zmieńmy jego nazwę na koło. Jak widzicie, ten plane ma dosyć duże wymiary. Wcześniej przetestowałem. Według mnie bardzo dobre są. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Ten wymiar nie ma znaczenia, ponieważ plane ma Jeden wartość tak naprawdę, wysokość. Ok, tu rotację możemy wyzerować i pozycję. Jednak pozycja nie może być tak do końca 0 na Y, więc dajmy 0, 1. Jak widzicie, trochę na nogi nachodzi, jednak to nic, tak może być. To jest w miarę akceptowalne, ponieważ koło ma dziurę w środku i on będzie w tej dziurze stał tak jakby. Ale do tego potrzebujemy dodatkowo materiału, dlatego stwórzmy materiał i nazwijmy go koło, żeby wiadomo było, do czego służy. Za teksturę będzie nam służyło koło. Jednak jak widzicie, jest ona czarna, to mi się nie podoba, dlatego wybiorę stąd Transparent Diffuse. Już jest przezroczysta. Dzięki temu, przeciągając nasz materiał na model, mamy, proszę bardzo, przezroczysty. No jak widzicie, jakoś tam się nogi mieszczą. Można co najwyżej dać 0,2, żeby jeszcze większy ten promień był, albo 0,5. Sprawdźmy, jak to wygląda na 0. O, to samo się powiększyło. Nie, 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 to kliknąłem. O tu. 0,5 i tutaj 0,5. Myślę, że jest świetnie. Jednak, co mi się jeszcze nie podobało, to słabo trochę widać, więc główny kolor ustawiłem na czerwony. Proszę bardzo, od razu jest lepiej zauważalne. Teraz, wchodząc w grę, zaobserwujemy pewien ciekawy błąd, mianowicie coś takiego. Jak widzicie, on lata za nami, a my tak naprawdę biegamy po plane'ie. Dlatego też usuwamy Mesh Collider z naszego plane'a. Teraz sprawdźmy, czy wszystko dobrze działa. Przywiecha. Dobra. Jest wszystko ładnie działa. I to się obraca tak jak nasz przeciwnik. No ale on to ma domyślnie włączone, dlatego też wyłączmy sobie nasz Mesh Renderer i Skeleton Mage zróbmy tak samo. Ok, jeszcze tu 0, 0, 15, 0, 1, 0, 15. Ok, i przypiszmy mu grafikę koła. Świetnie. Tutaj również musimy wyłączyć nasz renderer. <clears throat> Świetnie, to teraz jak to włączać? To już będzie kontrolowane przez skrypt. Mianowicie Za pomocą funkcji find, którą zastosujemy w tym miejscu. Tutaj po prostu, a nie, nie find, nie, zrobimy łatwiej, że musimy po prostu przypisać to, żeby nie komplikować za bardzo. Koło. Wszystko nazywamy tak samo i to musi być typu GameObject, ponieważ zawiera w sobie elementy takie jak na przykład renderer, które są dosyć ważne. Teraz przechodzimy do Unity, klikamy na Skeleton Mage na przykład i przypisujemy koło do koła. Tak samo i w przeciwniku. Wybieramy koło, przypisujemy do koła. Świetnie. I teraz napiszmy prosty kod. Prosty kod tutaj. To jest trochę skomplikowany if, ponieważ jest tak. If mój obiekt GameObject jest równy z target get component, czyli teraz tak, czy ten aktualny obiekt jest taki sam jak cel ze sterowania? Bo jeśli jest inny, no to warunek jest niespełniony, prawda? Dodatkowo target jest różny od nulla, wówczas co my tu mamy? Koło. Renderer enabled równa się true. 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 W przeciwnym wypadku kurczę, coś mi ręce latają. O, false. Ok. Sprawdźmy, czy to działa. Sam jeszcze nie wiem, bo nie testowałem końcowego efektu, tylko sprawdzałem logikę działania. Ok. Podchodzimy, cyk, wybieramy. Proszę bardzo, to jest nasz aktualny przeciwnik. A jeśli wybierzemy drugiego? O, coś takiego mi chodziło, proszę Państwa. To byłby... Op. A jak odkliknę, to tutaj na samym dole macie pokazanego aktualnego. Teraz nabija na maga, ok. A teraz na przeciwnika. Mag, przeciwnik. Przeciwnik jest większy, dlatego koło jest większe. Ale mechanika jest prawidłowa. O to chodziło, to osiągnąłem. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się do następnej części. A to niech mi się wyłączy.